Komórki. Zobacz, to już działa także w twoim domowym telefonie. Twój świat, cały świat.
Wszyscy tupiemy po Kinder Pingui. Wymieniaj na chłodno punkty z promocyjnych opakowań Kinder Pingui na polarne gadżety z filmu Happy Feet tu pod małych stóp. Szczegóły i regulamin na w w w kropka kinder pingui kropka p l.
Na wieczorynkę zaprasza producent Kinder Niespodzianki.
Miłego oglądania i super formy przez całą zimę życzy Lew Leon. Kto Leona ma, zawsze radę da.
Hortex.
Tony Bennett, duety. Zapraszamy na uroczysty koncert z okazji osiemdziesiątych urodzin znakomitego światowej sławy artysty. W koncercie wystąpią między innymi Barbra Streisand, Christina Aguilera, Elton John i Paul McCartney. Premiera koncertu osiemnastego grudnia o dwudziestej drugiej pięć.
Bank Millennium jest mecenasem cyklu Perły Millennium. Bank Millennium inspiruje nas życie.
Ergo Hestia przedstawia. Droga do sukcesu często jest najeżona przeciwnościami. Prowadzi po wybojach niepewnych interesów i ryzykownych decyzji. Nieważne, czy działasz na własną rękę, czy w stadzie. Dlatego stworzenia wybierają ubezpieczenia, by najskuteczniej chronić interesy duże, średnie i całkiem małe. Hestia. Ubezpieczenia wszystkich gatunków. Na wszelki wypadek.
Nie jesteśmy dorośli, ale jest nas ponad pięć milionów.
Co miesiąc wydajemy ponad dwieście milionów złotych.
Każda nasza decyzja o zakupie to nagroda dla producenta. Nagradzamy najlepszych.
Innym dajemy czerwoną kartkę za tandetę i ściemnianie.
To ważne decyzje. My wiemy, jak kupować, żeby nie żałować.
Kupujesz to?
w w w kropka konsumenckie a b c kropka p l.
Teraz nowy Fiat kosztuje tyle, ile pali, a pali tyle, co nic. Kupując dowolnego Fiata w kredycie i z rabatem, oszczędzasz do dwudziestu siedmiu procent wartości samochodu. Zapraszamy do salonów Fiata. Majonez dekoracyjny Winiary. Tak delikatny, o kremowej konsystencji. Doskonały do kanapek. Idealny do sałatek. Najlepszy od lat. Majonez dekoracyjny Winiary. Jedyny taki majonez.
Brakuje ci na spłatę?
Mhm.
No i co?
Skok.
Kiedy?
Szybko.
Ujawniamy prawdę o Skok. Najlepszy kredyt konsolidacyjny z ubezpieczeniem. Skok. Jesteś u siebie.
Uwielbiasz czekoladę? Odkryj pralinki Lindor, tworzone z pasją przez szwajcarskich mistrzów czekolady Lindt. Gdy otulone czekoladą aksamitne nadzienie zacznie rozpływać się w twoich ustach, ty rozpłyniesz się z zachwytu. Ponad sto pięćdziesiąt lat naszej namiętności dla jednej chwili twojej przyjemności. Lindt Lindor.
Coś niepokojącego dzieje się w twoim gardle? Stan zapalny i boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii. Na szczęście w pogotowiu jest Cholinex. Cholinex nie tylko